Cześć! Witaj na kanale Testomat. Mam na imię Darek i dzisiaj zajmiemy się testem tej oto kurtki. Jest to model Britedale firmy Regatta. Zobaczycie i przekonacie się, jak sprytnie można wykorzystać technologię XXI wieku w odzieży. Zapraszam do oglądania. Kurtka ta posiada membranę o wartości 10 tysięcy. Jest to membrana Isotex Stretch. Powoduje to, że delikatnie materiał się trochę rozciąga. No nie jest po prostu, <laughs> prozaicznie mówiąc, taki worek nakładany ubierany na górną część ciała, ale ma doskonałe właściwości oddychające, odpychające wodę oraz ochroni nas przed wiatrem. Membrana jest zbudowana w ten sposób, że przepuszcza wilgoć, którą my wyprodukujemy w czasie wysiłku, czy tak zwany, potocznie mówiąc, pot na zewnątrz, natomiast kropelki wody z zewnątrz nie dostaną się do środka. Równocześnie ochroni nas przed wiatrem, więc jest to bardzo świetna sprawa. Co więcej, kurtka jest wyposażona w innowacyjny system Bright Light, czyli zobaczcie, mamy wbudowane diody LEDowe w kapturze. Możemy sobie wykorzystać i oświetlić drogę w lesie, czytać na przykład mapę, czy nawet jak jest ciemno gdzieś, po prostu sobie zaświecić i ułatwić w ten sposób życie. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko działa. Oczywiście to, że jest tutaj wbudowana elektronika w tej kurtce, nie oznacza, że nie możecie tej kurtki prać. Kurtkę można swobodnie prać w pralce po uprzednim wyciągnięciu źródeł zasilania. A źródło zasilania schowane jest w tej kieszeni, w klatce, na wysokości klatki piersiowej. Proszę bardzo, są tutaj, wchodzą dwie baterie R3 do wykorzystania. Wkładamy sobie tu do środka, do kieszeni, zamykamy i po sprawie. Nie czuć tego w ogóle, nie uciska nas to w żaden sposób. Być może jak będzie tutaj plecak założony, to może nas uciskać pas piersiowy, ale czekajcie, sprawdzę. Odwrócę to w drugą stronę, tutaj w kieszeni, i można sobie to w taki sposób dopasować, aby to nie przeszkadzało. Więc zaraz zobaczmy zresztą, przekonajmy się. Właśnie, założyłem specjalnie plecak, żeby zobaczyć, czy to nie uciska. Nie ma takiego problemu. Można sobie tutaj ustawić, wyregulować odpowiednio na wysokości wyżej, niżej ten pojemniczek na baterię, więc w żaden sposób nam to nie będzie przeszkadzać. Nie ociera, w ogóle tego nie czuć.
Sama kurtka jest wyposażona w kilka kieszeni. Dwie kieszenie na wysokości pasa biodrowego, dosyć głębokie, spokojnie dłonie się schowają. Jedna kieszenia na wysokości klatki piersiowej, która zawiera w sobie również pojemnik na baterię do naszej latarki czołowej, do wbudowanych diod. Posiada również rękawy na rzepy. Jest to fajna opcja, ponieważ zawsze jak jest nam zimno, wiadomo, możemy sobie ścisnąć bardziej rękawki, wtedy powietrze nam tak nie wychładza organizmu, nie jest nam po prostu chłodno, jest nam cieplej. Z tyłu kurtka prezentuje się w następujący sposób. Zobaczmy, jak wygląda od środka kurtka. Jest podszyta taką fajną siateczką. Z tej strony jest wewnętrzna kieszeń, dosyć głęboka, spokojnie wejdzie duży telefon czy mega pojemny <laughs> portfel, albo nawet te dwie rzeczy razem. Już zrzucam kurtkę, zobaczymy, jak jest wykonana. Kurtka jest podszyta siateczką na całej długości, na całym obszarze. Również kaptur jest podszyty siateczką. Kaptur jest tutaj sztywny, tam gdzie są wbudowane diody, więc to nam powoduje, że będziemy mieli oświetlenie przed sobą, a nie będzie nam to gdzieś uciekać w lewo, w prawo. Jak materia poddaje się, jak jesteśmy w ruchu, to wtedy diody mogły świecić w każdą stronę, tylko nie tam, gdzie chcemy. Tutaj raczej nie ma takiej możliwości, zresztą to sprawdzimy. Nie pokazałem Wam jeszcze system ściągaczy w tej kurtce, a jest naprawdę bardzo przemyślany. Wiadomo, kurtka jest zaprojektowana specjalnie na niepogodę, czyli po prostu na przygodę, którą my bardzo lubimy. Zapinam sobie rzepy. Kaptur, możliwość regulacji. Ściągacze przy szyi, wtedy ściąga się tutaj ten obszar na karku. Dobrze dolega, jest cieplej oraz ściągacze tradycyjne przy kapturze z jednej i z drugiej strony. Powoduje to, że możemy po prostu lepiej sobie kaptur dopasować. Zobaczmy teraz, jak wkłada się baterię do tego systemu Bright Light. Regatta ten system nazwała właśnie Bright Light. Jest to zupełna nowość, naprawdę technologia XXI wieku. Wyobraźcie sobie, włożycie sobie tutaj energię, zasilanie, macie światło, kurtka się zbrudzi, wyciągacie baterię, wkładacie do pralki i jest znowu gotowa na dalszą przygodę. Mam tutaj ze sobą dwie baterie R3. Wyciągam pojemnik.
Pojemnik jest plastikowy, bez problemu się go otwiera. Wkładam jedna bateria, druga bateria. Zamykamy i system powinien być gotowy do działania. Zapinam się, ubieram kaptur. Ok, włączam diodę. Świeci, świeci, działa, działa. W nocy sprawdzimy, jak oświetla drogę przed nami, co zobaczycie zresztą za chwilkę. Natomiast jest to bardzo fajne rozwiązanie. Super. Osobiście jestem bardzo zadowolony, że technologia się tak posuwa do przodu, że możemy korzystać z tych wszystkich dobroci i wykorzystywać je po prostu w naszej codziennej aktywności. U góry znajduje się na kapturze przycisk. Wyłączamy, włączamy, świeci elegancko. Parametry tych diod powodują to, że światło, jak dobrze pamiętam, dawane jest o wartości 50 lumenów, a same zasilanie powinno wystarczyć na 13-15 godzin, więc naprawdę całą noc można <laughs> gdzieś w tej kurtce przejść. Wiem, co Was ciekawi. Pewnie zadajecie sobie pytania, skoro tutaj jest wbudowana elektryka, tak? Bo jednak jest to elektryka, są przewody, są LEDy, jak z wodoodpornością? Zaraz sprawdzimy w teście. Kurtka, tak, gdyby ktoś był z Was zainteresowany, jest dostępna w różnych kolorach. Na przykład ten oczywiście jest niebieski. Ciemniejszy kolor niebieskiego. Czarny kolor. Zielony, czy też morski. Odcień błękitu. Granatowy, określany przez regatę również jako księżycowy. No cóż, moi drodzy, pora najwyższy sprawdzić teraz kurtkę w działaniu. Zobaczmy, jak radzi sobie z wodą. Mam ze sobą tutaj kartkę. Kartkę potargam na kawałki. Włożę do każdej z kieszeni. Na wysokości klatki piersiowej. Mam tutaj włożone również baterię.
Do prawej kieszeni pasa biodrowego, do lewej kieszeni pasa biodrowego oraz do kieszeni wewnętrznej, czyli z tej strony. Włożymy kartkę i zobaczymy, czy będzie sucha po teście. Ok. Ok, zobaczmy, czy kartki są suche. Jak widzieliście, kurtka doskonale odpycha wodę od swojej powierzchni dzięki fabrycznej impregnacji. Latarka, sprawdźmy. Świeci bez problemu. Ok. Zobaczmy kieszenie. Zobaczmy tutaj piersiową kieszeń. Ja mam trochę wilgotne ręce. Ale dobra, wyciągnijmy karteczkę. Całkowicie sucha, absolutnie. Nic tutaj nie ma. Zobaczmy kartkę z prawej kieszeni pasa biodrowego. Oczywiście, że jest sucha. Z lewej kieszeni pasa biodrowego. Sucha, nie ma ani kropelki. I w wewnętrznej kieszeni podejrzewam, że tutaj to już nawet nie ma co pomarzyć, żeby ta kartka była mokra. Ale zobaczmy. Nie ma nic, absolutnie nic. Zobaczmy teraz, jak latarka sprawuje się w nocy. A teraz przekonajmy się, jak technologia Bright Light działa w praktyce, czyli jak te diody spisują się w nocy. Zobaczcie sami. No dobrze, to włączmy sobie latarkę i działajmy.
Jak mogliście zauważyć, wbudowane diody w ten kaptur tej kurtki spokojnie wystarczają na oświetlenie takiego dystansu skutecznie, 10-20 metrów max, ale według mnie w zupełności to wystarczy, aby rozpoznać na przykład szlaki turystyczne na drzewach, jakiego koloru są, albo w którą stronę mamy skręcić. Natomiast rzeczywiście, jeżeli potrzebowalibyście zaświecić gdzieś dalej, na 100 metrów, no powiedzmy, że zdarzają się takie przypadki w celu zorientowania się w sytuacji, no to taka latarka się nie spisze, ale wówczas należy użyć latarki dedykowanej do tego celu. Natomiast do oświetlania szlaku w marszu doskonale spisze się ta latarka wbudowana w kaptur. Zobaczmy jeszcze, jak na przykład wypadnie to w czasie czytania mapy.
Proszę bardzo, spokojnie można wszystko przeczytać. Nie ma żadnego problemu. Doskonale oświetla. Co nie powinno być zaskoczeniem, bo skoro szlak oświetla na 20 metrów, więc mapę spokojnie też. Także jak widzicie, jest to białe światło, nie ciepłe. Według mnie jest to zaleta, ponieważ w nocy ciepłe światło zniekształca troszeczkę kolory. Białe natomiast jest neutralne.
Tak, moi drodzy, dobiegliśmy do końca testu. Cóż mogę powiedzieć? Kurtka spisała się rewelacyjnie, jest bardzo fajnie, porządnie wykonana. Widać tutaj dbałość o szczegóły, nie przemokła, latarka daje radę. Jedyne, co bym rozważył w takiej kurtce, to możliwość podpięcia również powerbanka. Chociaż powerbank z drugiej strony jest ciężejszy niż baterie, ale któż z nas w dzisiejszych czasach nie ma powerbanka w plecaku, tak? <laughs> Jednak rozwiązanie na baterię również jest wygodne, ponieważ zajmuje mało miejsca, nie waży tyle co powerbank i baterię zawsze można łatwo i szybko zmienić. No cóż, dziękuję, że zostaliście ze mną do tego momentu. Dziękuję również firmie Regatta za udostępnienie kurtki do testu. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się i do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!